Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem w odcinku serii z garażu. Dawno się nie pojawiała, wszystko dlatego, że zepsuł mi się telefon, nie miałem czym nagrywać. Ta kamerka, którą nagrywam, Biedę Enduro, niestety do nagrywania takiego z ręki się nie nadaje, ponieważ bardzo szumi. No mam tu jakiś teraz telefon i odcinki z garażu będą się pojawiać regularnie, mam nadzieję, że jak najczęściej. Pokażę wam na początek, co udało mi się zrobić. Zobaczcie, to jest zwykły kawałek arkusza blachy, jedynki, klepany młotkiem na pieńku, który wam pokażę w którymś odcinku. Po prostu zrobimy sobie razem taki wspólnie odcinek i zrobię cały błotnik. A to jest ta sama blacha przepuszczona przez koło angielskie. Oczywiście ten proces trwa dość długo i wychodzą takie ładne błotniki. Cuda można robić. Mam teraz plan sporo czasu poświęcić na naukę, żeby robić takie rzeczy, bo można naprawdę robić cuda. Błotniki, które mi się przydadzą, baki, zbiorniki, wszystko. Jest taki pan fachowiec, od lat się tym zajmuje. Pokazał mi kilka wskazówek. No mam spawarkę, stół spawalniczy, później te elementy można łączyć i robić naprawdę fantastyczne rzeczy. To pokażę wam teraz motocykle, co tutaj się zmieniło. To jest ta moja BMK. Tak naprawdę to jest na gorszym etapie niż było, jak widzieliście ostatni raz. Zdemontowałem tutaj te wszystkie elementy, co zrobiłem z przodu, a wszystko dlatego, żeby przełożyć je do tej BMki. Muszę najpierw zrobić to. Zobaczcie, zgrubienie tutaj lak, zamocowane, lampa ta sama, co była w mojej, mocowanie pod kierunkowskazy, tylko teraz trzeba wybrać kierunkowskazy. Śruby oczywiście nie będą takie brzydkie, imbusowe, tylko soczewkowe, ładne. Tu już wleciał przewód w stalowym oplocie. Będzie sobie szedł tutaj do zacisku, a później z zacisku do zacisku do zacisku będzie szedł kolejny. Tak jak teraz tutaj wygląda. Tu już idzie pod tym, tutaj zrobimy ładne mocowanie do tego błotnika i fajnie będzie się to wszystko trzymać. Błotnik też jest zrobiony, z czego jestem bardzo zadowolony. Pierwszy taki przedni mój błotnik, wyklepany z blachy. Jeszcze tutaj będzie trzeba trochę pozmieniać i zrobić taki większy tutaj promień, bo jest tak na wprost. Ale jest super. Mocowany będzie na takich prętach. Tutaj przyspawam sobie podkładkę, ładnie to później wyszlifuję, nie wiem, zobaczę, czy też wyszpachluję, jak to mi wyjdzie. Śruby też będą tutaj wchodziły takie ładne, ozdobne. No i taki sam pręt trzeba wykonać z tamtej strony i to będzie fajnie wszystko się tutaj trzymało. Felgi już pomalowane, a to widzieliście pewnie wpis na stronie, a może i nie. Felgi pomalowane, czarny z drobinkami brokatu. Tarcze, tutaj te dystanse, to wszystko wyczyszczone. Śruby w silniku powymieniane, zobaczcie, nowiutkie imbusy, bardzo ładnie to wygląda.
Klatka bardzo mi się podoba, super wygląda, bardzo fajny daje efekt. Tutaj to mocowanie klatki było połamane, pospawałem to tigiem. Trochę przeczyściliśmy, znaczy nie trochę, bo to było dużo szorowania, tutaj te kolektory. Kolektor też był tutaj dziurawy, też go pospawałem. To jest ta pierwsza moja zrobiona kierownica, zobaczcie, zgrubienie, nie widać za bardzo spawów. Delikatnie tylko od tiga, bardzo fajnie to wyszło. Zgrubienie, tu wszystkie manetki będą i naprawdę prezentuje się to świetnie. Bak już wyszlifowany, jeszcze nie przygotowany do malowania, bo tutaj sobie pozaznaczałem tutaj te trzy elementy miały wgniotki i tutaj trzeba było szpachlować. Ale tutaj jeszcze szpachla mi się zapadła, więc jeszcze raz będę musiał nakładać, ale to takie powierzchnie polerką mimośrodową to szybko zjadę i dużo czasu to nie zajmie. Te gmole wyglądają naprawdę bardzo fajnie, masywnie. Zobaczcie sobie. No to dobra, idziemy dalej, przechodzimy tutaj teraz. Tutaj wyciąłem te takie mocowania. Tutaj będzie ta siatka taka zrobiona. Tak jak w tamtej mojej poprzedniej BMC, żeby to zaślepić. I tutaj jest teraz takie mocowanie akumulatora. Akumulator w ogóle seryjnie w BMC to był odwrócony tak, teraz jest zamontowany tak. Tu jest zrobiony taki kątowniczek, który trzyma akumulator z tej strony. Z tej jest trochę głębszy. To co tutaj jest takie brzydkie to jest szpachla, będę musiał to zaszpachlować, znaczy zeszlifować jeszcze ładnie. Tu jest taka guma, która będzie tu trzymać dodatkowo, jeszcze podpierać. To jest trochę wyższe, żeby mocniej trzymało akumulator. Wywiercono otwory i jeszcze trzyma akumulator tutaj, dociska od góry. A do tego jest zrobiony taki tutaj bolec i będzie się tutaj trzymał tylny błotnik, który też został przeze mnie zrobiony. Z tatą uczyliśmy się robić te błotniki i dużo nauki jeszcze przed nami. Sporo materiału napsuliśmy, żeby takie coś wykonać, ale będziemy trenować i na pewno nam będzie to wszystko dobrze wychodziło. Teraz jest tylko tak podparte tutaj, bo tutaj będzie sobie wchodził pręt w dół. Tutaj zrobi się otwór i będzie ten błotnik trzymał się w dwóch miejscach, żeby nie tylko na jednym, żeby było to wszystko stabilniejsze. Opony są nówki Metzeler Lasertec model 2019. Tył świeżutka opona. Przód jest z 2018. Bardzo mi się podoba ten bieżnik. Fajnie wygląda. Są to radialne opony. I tak się BMK prezentuje.
Miał być bardzo prosty projekt po kosztach, a wyjdzie naprawdę świetny motocykl. Dużo lepszy od tej szarej, którą miałem wcześniej. No niestety ta musi chwilę poczekać. Najpierw zrobię tą, a później będziemy robić tą. Zadupek już odcięty. Tutaj będzie rama domykana. Jak domknę ramę, zrobimy tutaj wszystko sobie tak jak ma być. No to wtedy prawdopodobnie z blachy wykształtujemy podstawę siedzenia, dokleimy gąbkę. Oczywiście to wszystko też będę nagrywał, pokazywał jak to robię. Tył będzie jakieś mocowanie, lampa, kierunkowskazy. Zdecydowaliśmy, że wydech zostaje oryginalny, seryjny. Będzie cichy, nie będzie zwracać motocykl na siebie uwagi. Robiąc tutaj ten tył ramy, szlifierka mi odskoczyła jak ciąłem. Tarcza trochę mi przycięła rękę. Dotknęła kości, ale już się zrasta. Można zaraz od poniedziałku wracać do garażu. I co myślicie o tym motocyklu? Ja te BM-ki serii K uwielbiam, on jest fantastyczne. Ze względu na ten silnik kiedyś mi się nie podobał, teraz jak to wszystko jest na wierzchu, poodsłaniane, to robi naprawdę wrażenie. Oporna, wielka, turystyczna cegła. A teraz będzie ciekawe, w ogóle muszę zrobić, przerabiając następny motocykl, zważyć ją, ile waży z tymi wszystkimi owiewkami, ABS-em, a ile taka później odchudzona, przerobiona. Silnik wyczyszczony. Coś się rozmazuje ten telefon, ostrości tak nie łapie jak powinien chyba. Śruby powymieniane, gdzie się tylko da. Wszystko, żeby jak najładniej wyglądało. Tylna felga bardzo ładnie pomalowana. Amortyzator wyczyszczony. Ładnie wszystko zeszło. Nie będzie trzeba go malować. <clears throat> Mam więc czym już nagrywać, więc wypatrujcie na kanale odcinków z garażu. Będzie ich więcej. I będziemy grzebać tutaj sobie dalej przy motocyklach i majsterkować. Znaczy ja nie przestałem tego robić ani na chwilę, tylko po prostu tego nie nagrywałem. A oto efekt mojej pracy. Popatrzcie, ile tu jest tych kabli i wszystkiego. A jeszcze jak zrobię tą BMK, to jednocześnie robiąc tą będę robił tam Hondę CX, nie? Widzieliście przecież, pamiętacie projekt. Więc jednocześnie będę robił tą BMK i Hondę. Więc tematów na odcinki nie zabraknie. Tak to wygląda na chwilę obecną.
Lecę do domu, a od poniedziałku wracamy do garażu. Ale temat kształtowania blach jest naprawdę strasznie ciekawy. Właśnie z kawałka blachy, takie błotniki. Tyle możliwości. Baki można robić. Owiewki tutaj, osłony, zabudowania chłodnicy. Wyklepać sobie można osłony na dyfuzor do enduro. Wszystko. Boczki tutaj jakieś lepsze. A mam jeszcze żłobiarkę, przecież można robić sobie taką ładną faskę dookoła. Tylko ta blacha, z której klepię, to jest zwykła blacha, a powinna być taka blacha głęboko tłoczna, dużo lepiej się ją kształtuje. No ale to pouczę się trochę na tej, a później będzie łatwiej. To pokażę wam jeszcze Hondę. Przy Hondzie nic nie jest robione. Stoi sobie cierpliwie na podnośniku, czeka na swoją kolejkę. Jedynie poczytałem, co tutaj zrobić, żeby to ładowanie powróciło. No tak jak wspominałem, trzeba wyciągnąć silnik z ramy, rozebrać tutaj sobie przód. Więc widzicie, tak sytuacja wygląda w garażu. Jest co robić. Trzymajcie się, hej, do usłyszenia w następnym odcinku.